Witam Was, panie i panowie, z tej strony Sołtys, Gamesmasters, Psychatog. Dzisiaj występuję w nietypowej roli, ponieważ nie będę grał e, Limited, jak to zwykle mam w zwyczaju, ale będę grał w Constructed, także oczywiście fanfary, oklaski, e, girlandy i tak dalej lecą z nieba, e, <laughs> czy tam, nie wiem, z sufitu. E, generalnie rzecz biorąc, po prostu postanowiłem sobie pograć trochę w standard. Nie wiem, na ile regularnie będę to robił, ale mając trochę wolnych ticksów, uznałem, że kupię sobie deck jakiś. E, oczywiście też tam pewne, pewne karty pożyczyłem, za co dziękuję oczywiście darczyńcom bardzo mocno e, i pozdrawiam ich. E, generalnie rzecz biorąc, miałem dwa pomysły i w sumie mam dalej dwa pomysły. E, pierwszy to jest Temur, którego wam tutaj pokażę, mm, ale go nie będę dzisiaj omawiał. Być może jeszcze nim gdzieś tam w przyszłości zagram. Taki bardzo agresywny, fajny Temurek, e, oczywiście z Rabblemasterami, ze spalankami, prawda, i tak dalej. Mm, Ten deck działa całkiem nieźle, trochę nim pograłem tak testowo mm, i wydaje mi się działać nieźle. Oczywiście w wersji jest tam o bezliku tego, tego Temura, od tej właśnie takiej najbardziej agresywnej, poprzez takie bardzo mocno, e, no nie chcę mówić kontrolne, bo takich kontrolnych raczej nie ma, chociaż tam gdzieś się jakieś próby pojawiają tam, e, takich bardziej kontrolnych Temurów, ale takich mocniej midrange'owych powiedzmy, tak, bo jednak to jest zwykle, to jest jakby deck taki mm, agresywno-midrange'owy powiedzmy. Więc, więc tak to wygląda, jak chodzi o ten Temur, ale mm, tak jak powiedziałem, jego będę ewentualnie omawiał gdzieś e, może w przyszłości. Na razie tylko sygnalizuję, że takie coś jest gdzieś tam na moim oku i że pewnie gdzieś tam kiedyś coś z tym zagram. Natomiast dzisiaj chciałbym pograć sobie Aggro Abzanem e, i jest to deck mm, w takiej najbardziej, że tak powiem, e, mm, agresywnej swojej wersji tutaj w zasadzie. Znaczy w sumie, w sumie może nie w najbardziej, bo ja go trochę przerobiłem. Głównie z tego, z tej racji, że nie mam od pewnych kart, więc uznałem, że no, zastąpię je innymi. Nie, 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 jakby nie aspiruję do, do miana jakiegoś prosa, prawda, jak chodzi o standard. Gram go, go bardzo rzadko, więc po prostu myślę, że nie będę tutaj się jak, jakiś udawał niesamowitych techów, prawda, i tak dalej. Po prostu starałem się złożyć taki do, w miarę dobry, sensownie, sensownie powiedzmy ustawiony, jak chodzi o mana base i o dropy deck. To jest, tak jak mówię, taka jedna z najbardziej chyba agresywnych wersji. Nawet niektóre, nawet w niektórych wersjach nie ma tego roka, tej najdroższej karty, tylko po prostu gra się totalnie aggro.
Ja uznałem, że jednak, że jednak trochę pozmieniam. Głównie zmieniłem to, że nie ma czterech Anafenz. Uważam, że granie czterema jest trochę przesadą. Głównie dlatego, że są po prostu legendą, prawda? Więc nie chcę mieć nigdy dwóch na ręce, bo nie jestem w stanie dwóch zagrać do stołu. Po drugie, no jednak to jest karta, która z tego, co się dowiedziałem, może w niektórych matchupach robić cuda, a w innych po prostu być średnia, więc, więc generalnie wolę jednak po prostu mieć trzy sztuki tylko zamiast czterech. I zamiast tej jednej sztuki wstawiłem właśnie Wingmate Rocka, który wydaje mi się być w jednej sztuce fajną opcją na jakieś tam po prostu wygranie late game'u, też opcją po prostu na dwóch blokerów, na przykład na, moro, na Monoreda, czy na przykład właśnie opcją, żeby też sobie odbić życie, prawda, i jakoś się uratować. No oczywiście wiadomo, no to jest jeden z takich, powiedzmy, stapli formatu, prawda, tam dosyć mocno gra, w każdej w zasadzie wersji Abzana gdzieś tam jest, więc postanowiłem też tutaj właśnie z niego skorzystać. Ale może idźmy po kolei. Jak chodzi o mana base, to rozłożone, rozłożenie mana pozwala w zasadzie grać bez problemu trzema kolorami. Mamy chyba bodajże siedemnaście źródeł zielonej many, czy szesnaście, jak, jak się nie mylę. I chyba po piętnaście, po piętnaście czarnej i białej. Oczywiście jest pytanie takie mocne, czy grać jedynkami w tym deku, bo ja gram aż siedmioma jedynkami, czyli to jest jakby taki właśnie totalny aggro. Dyskutowałem o tym z paroma znajomymi i w zasadzie każdy jest sceptyczny, więc ja też jestem trochę sceptyczny generalnie do jedynek. Ten deck ma z jedynkami o tyle łatwo, że ma tylko cztery tablandy, prawda? Cytadele, więc to jest jeszcze pół biedy. Generalnie im więcej świątyń w deku i tablandów, generalnie tym mniej chcemy grać jedynkami, więc po prostu generalnie w tych takich cięższych, powiedzmy, wersjach Abzana jest Temple of Malady, a ja gram tylko Painlandami, jak widzicie. Raz, że nie mam, raz, że nie mam w ogóle tego Templa. Dwa, że kosztuje on dosyć dużo, bo jak na, jak na warunki Magic Online kosztuje gdzieś tam chyba z pięćdziesiąt złotych, jak się nie mylę, gdzieś koło tej, gdzieś koło tej kwoty. I po prostu ten deck jest na tyle szybki, że ja potrzebuję mieć dostęp do many od pierwszej tury. Nie jestem w stanie czekać na tablanda, aż się, aż się tam coś zeskrajuje i mi tam coś, prawda, e, zrobi, tylko po prostu chcę mieć możliwość zagrywania dropów za jeden w turze numer jeden. E, znaczy problemem tych dropów jest taki, że Soldier of, of the Pantheon no, nie rozwiązuje wielu, nie rozwiązuje w zasadzie żadnego problemu tego formatu. Kiedyś był naprawdę fajną kartą. Dzisiaj ani nie blokuje Rhino, prawda, który jest też jakby jednym z czołowych, jedną z czołowych kart w formacie. E, jest taki sobie przeciwko Rabblemasterowi. Wiadomo, że go blokuje gdzieś tam potencjalnie, prawda, ale, ale to nie jest jakby karta, która nas uchroni przed nim na dłuższą metę.
Mm, więc generalnie też oczywiście jest blokowany przez kariatydę, więc trzeba mieć jakiś dopak na niego, żeby przebić się przez kariatydę. Mm, ale no, robi wczesne tempo, prawda, więc to jest mm, bardziej na zasadzie, że po prostu nie ma lepszego dropa za jeden w zasadzie, chociaż myślę, że porównywalnym, jeśli nie lepszym nawet jest Champion, który oczywiście nie ma takich fajnych zdolności w siebie wbudowanych, ale jednak ma y, tą opcję, że będzie wracał, prawda? Że będzie wracał i gnębił oponenta, aż go zagnębi y, na śmierć. Więc to jest nasz kolejny drop za jeden, który też dałem na razie trzy sztuki. Tak jak powiedziałem, w oryginalnej wersji było ich chyba czterech, ale ja dołożyłem za to chyba mm, kolejnego Dead Leadera, których było chyba trzech albo nawet dwóch. Uważam, że ten Dead Leader tutaj jest naprawdę mega ważny i nie, nie potrafię sobie wyobrazić decku aggro będącego w tych kolorach, gdzie, gdzie nie gramy nim w czterech sztukach. Także tego lidera właśnie tutaj wstawiłem. Oczywiście mamy Gather Courage, który jest też takim ciekawym dodatkiem do tego decku. Po prostu pozwala nam ratować swoje stwory przed Lightning Strike'ami, przed Magma Jetami, pozwala nam przebijać się przez ściany za niewielki koszt, bo oczywiście można na przykład dograć stwora w turze numer dwa, na przykład dogrywam lwa, prawda? Atakuję Panteonem, on blokuje na przykład e, kariatydą, no to oczywiście tapuję lwa, daję Gather Courage, zabijam mu źródło many, cofam go o turę, prawda? Więc to jest oczywiście fajna opcja. Zauważcie, że każdy, każdy drop za dwa mana jest dropem, który kosztuje zieloną manę, więc każdy z nich odpala tego Gather Courage i to bardzo fajnie działa z tymi dropami za jeden. Jak chodzi właśnie o dropy za dwa, to mamy trzy razy Hire of the Wild. Teoretycznie można grać cztery, ale wydaje mi się, że jedenaście dropów za dwa mana to jest wystarczająca ilość. Jak ktoś bardzo by chciał, to można okroić na przykład Become Immense albo mm, może nawet jakąś jedynkę jeszcze jedną okroić i grać czterema, ale wydaje mi się, że trójka to jest taka solidna liczba wystarczająca, aby, te, aby ten koleś tutaj po prostu był, robił swoje, ale też żeby nie, no nie ukrywajmy, i Dead Leader, i Lion są po prostu lepszymi dropami za dwa i raczej na nich się skup-, skupiamy, chcąc po prostu wygrywać. Bone Satyr oczywiście jest fajną, fajną, fajnym dropem za trzy, ale też jest opcją na jakby przebijanie się później, prawda? Szczególnie nałożony na przykład na Rhino, robi nagle z gościa osiem z przodu z tramplem, e, więc głównie tutaj chyba o to chodzi. Szczerze powiedziawszy, no nie grałem tym deckiem za wiele, więc nie jestem w stanie jeszcze stwierdzić, jak bardzo dobry jest ten Satyr w tym decku, ale wydaje mi się być ok. Alternatywą jest na przykład Herald of Torment, który można grać tutaj w tym, w tym miejscu. Można grać większą ilością jakichś remowali dodatkowych, prawda? Ale generalnie tak to wygląda.
Oczywiście Abzan Charm, no wiadomo, to jest uniwersalna sprawa, dobieramy karty, rozdzielamy dopaki, niszczymy stwory, więc oczywiście tym musimy grać tutaj w komplecie. Tak jak powiedziałem, Anafenza, fajna karta, na niektóre matchupy pewnie jest wybitna wręcz, na inne jest pewnie średnia. Eee, oczywiście strasznie boli te matchupy, gdzie, które grają na przykład, e, załóżmy na przykład właśnie na przykład Temur, który tak naprawdę, jeżeli nie ma Crater's Claws, to nie jest w stanie jej zabić inaczej niż po prostu e, stracąc dwa spalenia, prawda? Ewentualnie blokując tam jakoś, prawda? E, ale, ale to jest jednak karta na, na niektóre matchupy bardzo silna, a na niektóre jednak średnia i tak jak powiedziałem, gram w trzech sztukach z tego względu, że nie chcę mieć nigdy dwóch na ręce. E, oczywiście to się też może zdarzyć, ale szanse na to są o wiele mniejsze, niż gdy gramy na czterech. Mm. Sol Ring jedna sztuka, też można dołożyć spokojnie jedną za coś do maina, to jest tutaj już kwestia też jakby gustu. E, oczywiście Siege Rhino razy cztery to jest, to jest dosyć oczywiste. Tak jak powiedziałem, dołożony Rock i Become Immense, który w zasadzie w jednej sztuce po prostu często można go spokojnie zagrywać za jeden, za dwa mana i jest też takim de facto finisherem, pozwala się przebić, e, szczególnie z tramplem, znowu z Rhino, prawda? E, więc tak to wygląda, jak chodzi o main deck. Mm, wydaje mi się być to naprawdę bardzo fajny, solidny deck, e, który ma szansę zarówno z takimi hard controlami wygrywać, jak i też powalczyć, trochę, trochę powalczyć w mid-late game'ie. E, więc i też powalczyć z aggro, myślę, bo jednak jest trochę gain life'u z tego Rhino, czy tam z Sorina, jest dużo tanich dropów, które można podłożyć pod koła, więc jesteśmy w stanie też, myślę, ścigać się, może się nie ścigać, ale próbować przejąć kontrolną rolę na przykład na właśnie Mono Reda, czy tam na jakiegoś, nie wiem. Problemem jest trochę U W chyba, wydaje mi się być trochę problemem, ponieważ tak naprawdę nie mamy żadnego dobrego sposobu, żeby sobie poradzić z tym U W innego niż ściganie się z nim. Nie jesteśmy w stanie zabić mu w żaden sposób e, dopakowanych stworów, bo jednak te, to U W ma tych sztuczek masę. Nasza ilość remowalu jest bardzo ograniczona i jest, no, nasz removal się zaczyna od trzech mana, prawda? Jest to tylko Abzan Charm, więc ciężko jest sobie z tym poradzić, ale no tak jak mówię, że teoretycznie jesteśmy w stanie wygrywać wyścig. Podobnie jest z Jeskai, też jesteśmy w stanie wygrywać spokojnie wyścig moim zdaniem. No i jak chodzi o sideboard, to gdybym chciał przejść bardziej, powiedzmy, w kontrolną wersję, czy tam troszkę bardziej ciężką wersję tego decku, to oczywiście dokładam jeden land, dokładam sobie Rocka i Sorina, a wyciągam jakieś tam dropy za jeden, które na przykład na draw są, powiedzmy, mniej interesujące niż na play. Mm, oczywiście mamy cały tutaj że tak powiem, opcja na niszczenie, na niszczenie enchantmentów, artefaktów, dwie sztuki, jakiś dodatkowy Bile Blight, na jakieś y, tokenki właśnie z Rabblemastera i tak dalej. Dodatkowy Courage na właśnie deki, które mają y, dużo spalonek tanich, żeby swoje stwory ewentualnie bronić. Despise dwie sztuki, Thoughtseize, czyli jakby, prawda, discard, niszczenie ręki przeciwnika. Banishing Light extra dwie sztuki na jakieś deki z dużą ilością Planeswalkerów na przykład. I Murderous Cut jako dodatkowy removal, który też może być dosyć tani, jakby właśnie na jakieś aggro na przykład, czy na jakieś deki, właśnie na przykład Temur, gdzie jest dużo ciężkich stworów, które można tym łatwo skarcić. Więc tak to wygląda. Nie wiem, czy jest to optymalna wersja, tak jak powiedziałem, jakby w standard gram od święta. Złożyłem sobie taki akurat deck przy tam wydatnej pomocy różnych znajomych z Magic Online, więc oczywiście im serdecznie dziękuję jeszcze raz. I będę sobie grał daily, sprawdzimy, jak to działa w praktyce. Pewnie będę robił wiele jakichś tam błędów, czy będę robił jakieś nieoptymalne zagrania, więc chętnie wysłucham waszych, że tak powiem, porad co do buildu, co do właśnie zagrań, co do tego, jak tutaj te proporcje w tym decku właściwie ułożyć, żeby jak najbardziej był, że tak powiem, morderczy. No i tyle, jak chodzi o słowo wstępu. Za chwilę będziemy grać pierwszą rundę. Mam nadzieję, że ze mną zostaniecie. Trzymajcie się, pozdrawiam i oczywiście zachęcam do kolejnych filmików z moim udziałem.